Słuchaj, jeśli próbowałeś już różnych sposobów na zarabianie online i jedyne, co zarobiłeś, to większą kolekcję kart lojalnościowych do Allegro. Nie jesteś sam. Problem to nie brak umiejętności, a natłok informacji i fałszywe obietnice szybkich pieniędzy. Na twoje szczęście natrafiłeś na ten film, w którym pokażę ci prosty, ale skuteczny system, który naprawdę działa. Zastanawiałeś się kiedyś, czemu te wszystkie filmy typu zarób 40 tysięcy złotych w 30 dni nigdy nie przekładają się na twój stan konta? Odpowiedź jest prosta. To pułapka, w którą większość początkujących wpada z marszu. Internet zalany jest błyszczącymi poradnikami obiecującymi szybki hajs. Każdy krzyczy głośniej niż poprzedni. Pokazują ci wypolerowany ekran, ładne logo i tytuł, który brzmi jak cud, ale nie pokazują tego, co dzieje się w tle. Szumu informacyjnego, który rozrywa twoje skupienie na strzępy. To właśnie ten szum sprawia, że większość planów pada, zanim na dobre się zacznie. Badania pokazują, że 78% osób rezygnuje w ciągu pierwszych 3 miesięcy. Dlaczego? Bo zamiast budować coś konsekwentnie, skaczą od pomysłu do pomysłu. W poniedziałek dropshipping, w środę self-publishing, w piątek korepetycje online. Każda zmiana niszczy zalążki dobrych nawyków, a czas leci. A przecież każda z tych metod wymaga czasu na naukę i systematycznego działania, rzeczy, których nie podrobi żaden hype'owy filmik. Mam kumpla, który chciał zarabiać online i zapisał się na wszystko, co mu Instagram podsunął. Kurs dropshippingu, instrukcje zarabiania na Fiverrze, szkolenie z Amazon KDP, reklamy na TikToku, copywriting, a na dokładkę krypto. Przez miesiąc oglądał webinary, robił notatki, planował wielki start i nie zrobił absolutnie nic. Po 30 dniach jego konto wyglądało dokładnie tak samo. Zero dodatkowych złotówek. Klasyka. Milion pomysłów, zero efektu. Problemem nie jest brak talentu, tylko jego rozproszenie. Gdy zasypiesz mózg 10 strategiami naraz, twoje mięśnie decyzyjne się męczą i niczego nie robisz porządnie. Ale kiedy zrozumiesz, że ten informacyjny potop to twój prawdziwy wróg, możesz zacząć go osuszać. Wyobraź sobie, że odcinasz wszystkie obietnice, które nie pasują do jednej jasnej drogi. Nagle kroki stają się wyraźne, potrzebne umiejętności osiągalne, a postęp mierzalny. Sama ta klarowność daje rozpęd, którego nie znajdziesz w większości tutoriali. Gdy przestajesz wierzyć w mit szybkich milionów, coś się zmienia. Zamiast skakać z jednego kursu na drugi, zyskujesz w głowie spokój i przestrzeń na prawdziwe działanie. Przestajesz szukać sekretnego systemu, a zaczynasz patrzeć na to, co naprawdę ma sens. I właśnie wtedy pojawia się pierwsza kluczowa decyzja. Słuchaj teraz uważnie. Tak w ogóle to wysyłam czasami na maila porady i artykuły o ogarnianiu życia, czyli poprawianiu relacji, zarabianiu więcej czy dbaniu o formę. Jak chcesz czasami coś pożytecznego przeczytać, co nie jest coachingowym to możesz podać maila, link w opisie. W internecie jest tyle opcji na zarabianie, że głowa mała. Ale tu chodzi o to, żeby nie skakać jak szalony po wszystkim, tylko wybrać coś, co faktycznie ci podpasuje i w czym możesz rozwinąć skrzydła. Ponieważ sposobów na zarobek online jest pierdyliard, wybrałem 4, które moim zdaniem naprawdę warto rozważyć. Zarówno dla początkujących i średnio zaawansowanych, bez ściemy i bajek, tylko konkret i sprawdzone opcje, które mają potencjał, żeby faktycznie przynieść kasę.
Serio, to jest jedna z tych platform, która daje konkretne szanse na zarobek, ale nie myśl sobie, że jest to łatwe czy szybkie. YouTube pozwala ci zrobić kasę na kilka sposobów. Możesz nagrywać siebie, gadać do kamery, robić recenzje sprzętu, tutoriale, vlogi, albo iść w wersję faceless, czyli bez pokazywania twarzy, korzystając z voiceoverów, animacji czy nawet stokowych klipów. Ta druga opcja jest fajna, jeśli nie lubisz być w centrum uwagi albo nie chcesz pokazywać swojej mordy całemu internetowi, jak ja. Ale zapomnij o tym wszystkim, co mówią o SEO. Na YouTubie liczy się coś zupełnie innego. Tu nie wygrywa ten, kto da najlepsze tagi pod filmem, tylko ten, kto ma pomysł, robi dobry content i potrafi go dobrze opakować. Wartość, jaką dajesz widzowi, to klucz do sukcesu. Albo ich rozbawisz, albo nauczysz czegoś przydatnego, wtedy wrócą po więcej. A najlepiej, jak będziesz bawił i uczył jednocześnie. Plusy? YouTube to gigant, gdzie możesz dotrzeć do milionów, a dzięki regularności i jakości możesz zbudować lojalną społeczność. Możliwości zarobku są fajne. Od reklam przez superczaty, po współpracę z markami. Do tego jak raz wypuścisz fajny film, to on może zarabiać dla ciebie miesiącami czy latami. Minusy? To ogromna konkurencja i ogrom pracy, zanim coś zacznie się dziać. Trzeba być gotowym na hejty i krytykę, no i często do sukcesu potrzebujesz sprzętu, umiejętności montażu, czy nawet kasy na start, jeśli chcesz zlecać innym robotę. No i co najważniejsze, cierpliwość, bo z dnia na dzień milionerem nie zostaniesz, to raczej maraton niż sprint. Więc podsumowując, YouTube to świetna opcja. Jeśli masz pomysł, potrafisz dostarczyć wartość i nie boisz się pracy na długi dystans. Jeśli dasz radę przetrwać start, to potem może się to naprawdę opłacić. To jest jedna z tych metod, która kusi hasłami typu zarabiaj bez magazynu i sprzedawaj bez inwestowania w towar. Brzmi jak bajka? W teorii tak, w praktyce to trochę więcej roboty niż pokazują w reklamach. Na czym to polega? Tworzysz sklep online, wrzucasz produkty od dostawców, ale sam ich fizycznie nie trzymasz. Ktoś składa zamówienie, ty przekazujesz je dostawcy. On wysyła towar prosto do klienta. Ty zarabiasz na marży, czyli różnicy między ceną sprzedaży a ceną hurtową. Nie bawisz się w magazyn, pakowanie czy wysyłkę, wszystko idzie przez dostawcę. Plusy? Niski próg wejścia. Możesz zacząć bez kupowania towaru na zapas. Skalowalność? Jak trafisz w produkt, który się sprzedaje, to możesz podbić budżet reklam i polecieć z wynikami w górę. Elastyczność. Możesz działać z dowolnego miejsca, nawet siedząc w piżamie. Minusy? Konkurencja jest ogromna i wiele produktów to powtarzające się chińskie gadżety, które widzieli już wszyscy. Musisz ogarnąć marketing. Bez dobrych reklam na Facebooku, TikToku czy Google Ads nic się nie ruszy. Dochodzi też temat obsługi klienta. Jeśli dostawca się spóźni albo coś pójdzie nie tak, to i tak ty dostajesz po głowie. No i marże mogą być niskie, jeśli źle wybierzesz produkt. Jak to wygląda w praktyce? Często przez kilka dni robisz tylko research. Szukasz produktów, które są modne, mają dobrą cenę i potencjał na sprzedaż. Potem kilka dni idzie na stworzenie sklepu, ustawienie platformy, np. Shopify, dodanie zdjęć, opisów, ustawienie płatności. Następny etap to testowanie reklam i dopracowywanie kampanii, żeby kasa nie leciała w błoto. Dopiero gdy masz pierwsze zamówienia, przechodzisz w tryb skalowania.
A wtedy zaczyna się prawdziwa zabawa. Podsumowując, dropshipping to fajny start dla kogoś, kto chce wejść w e-commerce bez wielkich inwestycji, ale to nie jest magiczny automat do pieniędzy. Trzeba ogarniać marketing, umieć wyłapać produkty, które siądą, i mieć cierpliwość, żeby przebić się przez konkurencję. To jest ten model, gdzie nie masz własnego produktu, ale zarabiasz, polecając cudze. Brzmi banalnie, ale uwierz mi, diabeł tkwi w szczegółach. Jak to działa? W skrócie, zapisujesz się do programu partnerskiego, dostajesz unikalny link, promujesz produkt, a gdy ktoś kupi przez twój link, dostajesz prowizję. Może to być kilka procent przy tanich rzeczach albo nawet 50% przy kursach online czy oprogramowaniu. Plusy? Nie martwisz się o produkcję, wysyłkę czy obsługę klienta, to wszystko robi firma, z którą współpracujesz. Możesz działać w dowolnej niszy: technologia, fitness, edukacja, finanse, co tylko chcesz. Skalowanie jest praktycznie nieograniczone, bo raz stworzony content może sprzedawać miesiącami bez twojego udziału. Minusy? Konkurencja potrafi być kosmiczna, szczególnie w lukratywnych niszach. Do tego musisz zbudować zaufanie. Ludzie nie klikają w linki byle kogo. No i prowizje bywają śmiesznie małe, jeśli wybierzesz zły program. Największe pieniądze często są w produktach droższych lub z abonamentem, ale wtedy sprzedaż jest trudniejsza. Jak to wygląda w praktyce? Pierwszy etap to research. Kilka dni szukasz programów partnerskich i wybierasz produkty, które są wartościowe i pasują do twojej grupy odbiorców. Potem zaczynasz tworzyć content na przykład na Instagramie. Zdjęcia, rolki, stories, posty edukacyjne czy porównania produktów. I tu ważne, to nie jest akcja na jeden wieczór. Czasem przez kilka tygodni, a nawet miesięcy robisz regularny content i testujesz, co działa najlepiej. Równolegle szukasz innych miejsc, gdzie możesz promować swój link. Fora branżowe, grupy na Facebooku, Pinterest, TikTok, newslettery. Każdy kanał to dodatkowa szansa na sprzedaż. Potem wchodzi promocja. Wrzucasz content w momentach największej aktywności twojej społeczności. Odpisujesz na komentarze, prowadzisz rozmowy na priv i delikatnie kierujesz ludzi w stronę zakupu. Na końcu analizujesz wyniki. Sprawdzasz, które treści robią największy ruch i podbijasz je reklamami albo powtarzasz w ulepszonej formie. Podsumowując, affiliate marketing to świetna opcja, jeśli lubisz tworzyć treści i masz cierpliwość, żeby zbudować społeczność. Nie jest to sprint do szybkiej kasy, ale dobrze ustawiony potrafi przynosić dochód pasywny przez długi czas. Freelancing to trochę inna bajka niż YouTube czy afiliacje, bo tutaj od razu startujesz z tym, co masz w głowie lub w rękach. Czyli musisz mieć jakiegoś skilla, za który ktoś będzie chciał zapłacić. Może to być pisanie tekstów, grafika, montaż wideo, programowanie, social media, tłumaczenia, a nawet ogarnianie prezentacji w PowerPoincie. Plusem freelancingu jest to, że możesz zacząć praktycznie od zaraz i bez większych inwestycji. Wystarczy komputer, internet i konto na platformach typu Upwork, Fiverr, Freelancer czy polskie Useme. Możesz też działać poza platformami, zdobywając klientów przez social media czy networking. Minus? Nie ma tu dochodu pasywnego. Jeśli przestajesz pracować, przestajesz zarabiać. Do tego konkurencja bywa ogromna, a stawki na start mogą być niskie, dopóki nie zbudujesz portfolio i reputacji. Jak to ugryźć?
Pierwszy etap to przygotowanie. Kilka dni, a czasem tygodni, spędzasz na stworzeniu własnego portfolio online. To może być prosta strona, profil na Behance albo nawet dobrze prowadzony Instagram z twoimi pracami. Ważne, żeby klient wchodząc od razu wiedział, co robisz i dlaczego warto cię zatrudnić. Potem wchodzisz w research i pitching. Szukasz klientów, ogłoszeń, firm, które mogłyby potrzebować twoich usług i przygotowujesz im spersonalizowaną ofertę. To nie jest kopiuj wklej z CV. Musisz pokazać, że rozumiesz ich problem i wiesz, jak go rozwiązać. Ten etap może trwać kilka dni albo i dłużej, bo często trzeba wysłać kilkanaście, kilkadziesiąt propozycji, zanim ktoś powie tak. Kiedy klient się zgodzi, wchodzisz w realizację. Tu bywa różnie. Małe zlecenie zrobisz w jeden dzień, większe może ciągnąć się tygodniami. Ważne, żeby w trakcie być w kontakcie z klientem i regularnie pokazywać postępy, żeby uniknąć niespodzianek przy oddawaniu gotowego projektu. Na koniec robisz poprawki, zamykasz temat i od razu prosisz o opinię albo referencje, które w przyszłości pomogą ci zdobywać kolejne zlecenia. Freelancing to świetna opcja. Jeśli lubisz pracować na własnych zasadach, nie boisz się negocjować i potrafisz dobrze zarządzać swoim czasem. Nie ma tu gwarancji stałych dochodów, ale jest pełna kontrola nad tym, co robisz, z kim pracujesz i za ile. A jeśli rozkręcisz temat, możesz dojść do punktu, w którym klienci sami zaczną do ciebie pukać. Oczywiście, w sieci jest jeszcze cała masa innych sposobów na zarabianie. Kursy online, krypto, print on demand, pisanie e-booków, aplikacje mobilne, OnlyFans. Lista jest tak długa, że gdybym miał każdy rozłożyć na czynniki pierwsze, to ten film trwałby kilkaset godzin i musiałbyś brać urlop, żeby go obejrzeć do końca. Dlatego zamiast topić cię w kolejnych 200 przykładach, przechodzimy do czegoś, co jest fundamentem, niezależnie od tego, jaką metodę wybierzesz. I powiem wprost, jeśli nie ogarniesz tego, to dalej będziesz skakał między metodami i skończysz dokładnie tak, jak zaczynałeś, z zerem na koncie i milionem niedokończonych pomysłów. Zastanawiałeś się kiedyś, które malutkie nawyki naprawdę przekładają się na kasę na twoim koncie? Bo większość poradników wali ci w twarz tuzinem rzeczy do zrobienia, licząc, że jak zrobisz wszystko naraz, to coś się ruszy. Tylko problem jest taki, że ta lista przypomina bardziej paragon niż plan. Jak próbujesz ogarnąć 10 różnych kroków, twój mózg idzie na autopilota i nic nie robi. Prawdziwa magia dzieje się, jak odetniesz szum i zostawisz sobie kilka prostych, powtarzalnych ruchów. Weź mnie na przykład. Prowadzę tak zwany faceless channel, więc nie muszę pokazywać się na kamerze. Ale i tak próbowałem robić wszystko naraz. Prowadzić research, pisać skrypty, projektować miniaturki, odpowiadać na komentarze, wrzucać posty, pracować nad kursem, badać trendy, testować reklamy. Po całym dniu miałem milion otwartych kart. A co z tego? Zero opublikowanego kontentu. Naukowcy już to potwierdzili. Skupiając się na jednym prostym zadaniu dziennie, możesz podnieść swoją produktywność o jakieś 40%. Dlaczego? Bo im mniej przeskakujesz między zadaniami, tym głębiej się skupiasz i szybciej działasz. Zamiast marnować czas na scrollowanie i myślenie co dalej, robisz konkretny ruch i ruszasz z miejsca. Więc wymyśliłem prostą strategię, którą testowałem na kanale, który teraz oglądasz.
Cały proces rozkładam na konkretne dni, żeby nie spinać się na hura i dać sobie czas na dopracowanie każdego elementu. Pierwszy dzień to research. Siedzę i przeglądam trendy, tematy, pomysły, zapisuję wszystko, co może się nadać, a potem odrzucam te, które są zbyt oklepane albo nie do ogarnięcia. Następnego dnia siadam do pisania scenariusza. Musi być konkretny, ciekawy i bez lania wody, tak żeby widz złapał temat od razu. Uwierz mi, że sporo czasu spędzam na jego dopieszczaniu. Potem jest dzień nagrania voiceoveru. Następne kilka dni idą na montaż. Tu składam całość, dopasowuję grafiki, animacje, dźwięki i pilnuję, żeby wszystko dobrze zagrało. Montaż to oczywiście najbardziej czasochłonna część, bo zależy mi na jakości i na tym, żeby widz nie kliknął wstecz po pierwszych sekundach. Na końcu zostawiam sobie jeszcze cały dzień na przygotowanie thumbnaila. Musi być zajebisty, bo to właśnie miniaturka często decyduje, czy ktoś kliknie w film. Widzisz, jak wszystko jest przemyślane? No i jeszcze jedno. Dla mnie to nie jest tylko o zarabianiu hajsu. Zależy mi, żeby faktycznie edukować widzów, dawać im konkretne, wartościowe info, które naprawdę im pomoże. Wniosek? Systematyczność w tych prostych ruchach to motor napędowy całej machiny. To właśnie dzięki nim pomysły zamieniają się w realne pieniądze, a chaos i rozproszenie idą w odstawkę. Jeśli się tego trzymasz, zobaczysz efekty, a twoje umiejętności pójdą w górę same z siebie. No i teraz najlepsze. Ten jeden konkretny ruch dziennie da się śmiało przenieść na inne sposoby zarabiania online. Czasem jednak jedno zadanie zajmie ci kilka dni i też jest spoko. Ważne, żebyś dawał z siebie maksa na tym etapie i nie przeskakiwał od razu do kolejnego. Chodzi o to, żeby nie rzucać się na wszystkie fronty naraz, tylko robić ten jeden ruch dziennie, ale taki, który faktycznie przesuwa sprawę do przodu. Prostota, skupienie i codzienna konsekwencja miażdżą wszystkie mity o szybkim wzbogaceniu się. Wybierz coś, co cię ciekawi i w czym widzisz siebie na dłużej. Zrób solidny research. Oglądaj, czytaj, zbieraj info jak szalony. Jak już ogarniesz temat, zacznij działać, nawet po trochu, ale codziennie.